Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kochani mamy wielką krzyżówkę. Udało mi się kupić trzy sztuki, ale sobie zdrapiemy tylko jedną. Mam numer dwa, cztery i siedem. Dzisiaj sobie drapniemy dwójeczkę w całości, a następne w następnych odcinkach kochani. Coś trzeba y, nagrywać, a powiem Wam, że trochę czasu nie mam. No a ta praca mnie też wykańcza. No ale jak to praca? Musi być. Bez niej się nie da. No dobra, to co? Myślę, że wszystko fajnie widać. Zaczniemy sobie od pierwszej literki i mamy literkę O. Mam nadzieję, że nie pogubię, a jak pogubię, to się znajdą. No dobrze, no to tych O troszeczkę tutaj widzę. Tu mamy, może to O będzie takie przychylne. Bardzo jestem ciekawa, czy jeszcze coś tutaj wpadnie. No dobra, tu jeszcze mamy O. Mhm, no to chyba by było na tyle. Nie, mamy jeszcze kos. I tu mamy oka. No dobra. Tu jeszcze jest, no dobra. Myślę, że chyba wszystkie. Dobra, na różowej mamy bombę, mamy. Zobaczymy, czy to będzie bomba. Tu mamy skok. W bonusie mamy hol, rejon, sowa i por. No fajnie. Kolejna literka to literka H. Czy mamy gdzieś tutaj H? Mamy jedną, jedną, no dobrze, a na drugiej? Na drugiej nie widzę. Tu mamy hol. No nie widzę tu H, a oczopląsu dostoję, jednak jest, widzicie? Dobra, kolejna literka to literka K. Mamy na zielonej epoka. Mamy kos, mamy oka, Dobra, tu jeszcze gdzieś. Tu mamy Pekin. Zrobimy sobie takie trzy odcinki z tymi krzyżóweczkami. Dobra, co tutaj, tutaj, tutaj mamy K. Tu mamy K, K, K. W bonusie nie ma. Co teraz? Literka D. Fajnie, bo literki widać. Dobra, i tu mamy D. Edyl. Na różowej mamy, tu mamy kolejną D. W bonusie nie ma. Dobra, teraz literka F. Mamy. No nie widzę, a jednak jest. Chyba jedna. No dobrze, jak coś to się znajdą jeszcze później. Na różowej mamy taki relaksik z krzyżóweczką. W bonusie nie ma. Kolejna literka. O, mamy literkę A. A jest bardzo fajną literką, jeśli chodzi o krzyżówki. Tu mamy, tu mamy, no, mamy jar, mamy okap, czyli pierwsze słowo. Tu mamy też A. Tu mamy Jan, izba, palenisko. No dobrze, teraz zobaczymy, czy coś nie zgubiłam. No nie, chyba nie. Dobra, teraz mamy na różowy. Tu mamy, tu mamy.
Tu jest jeszcze jedna. A w bonusie mamy sowę. No dobrze. Chyba wszystkie już. Kolejna literka to literka C. Mamy C, C, C jeszcze. Tu mamy C. Na różowej mamy w bonusie mamy mech i H było, o, widzicie? No dobrze. Kolejna literka to literka E. Tu mamy E. No jest tutaj. Tu mamy, fajnie. Tu mamy, tu mamy, tu mamy, tu mamy. Tu mamy bieg. Tu mamy, fajnie, no tych E troszkę też wpadło. W bonusie mamy mech i tu mamy E. Tu jest jeszcze. Dobra, kolejna literka to literka U. Mamy jedną. Tu mamy U. Na różowej. Jest na różowej. I w bonusie nie ma. Kolejna literka i mamy drugi rząd, to mamy V i P. No to sobie to po drodze poszukamy. P mamy. Tu mamy, tu mamy. No, tych P parę jest. U było. No to by było na tyle, ale V tutaj nie widzę. Dobrze, teraz tutaj mamy P A W. W bonusie mamy P O R. No, R albo R by się przydało. A dali Z. No dobra, tu mamy Z, tu mamy. Tu mamy Z. Izba.
No i to wszystko. Drugą lecimy. Tu mamy Z. Tu mamy. Ok, w bonusie nie ma. Kolejna literka to J. Mamy J, mamy, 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 mamy Jana. Tu mamy. Ok, a na różowej mamy raj. Tu mamy rejon. Kolejna literka to N. Mamy, tu mamy, a tu mamy epoka, w ogóle słowa nam się utworzyło. Tu mamy N. Tu jest. Tu było J. N mamy. Kolejna, kolejna. Tu mamy syn i tu mamy Jana. Mamy drugie słowo. Dobrze, teraz ta strona. Tu mamy N. Tu mamy. W bonusie N mamy tu, no i R już nam nie wejdzie. Dali X i dali I. I mamy, tu mamy trzecie słowo, czwarte. Może coś z tego będzie. Tu mamy I. Tu mamy I. No dobra, X nie widzę. Tu mamy bieg. Tu Z było. No dobra, D też było. W bonusie I nie ma. Przedostatnia literka to literka G. Czy literka G da nam coś? Tu mamy G. No, to by było na tyle. A tu, tu mamy, tu było N. No i to tyle. W bonusie G nie ma. I ostatnia literka to literka T. Tu mamy T, tu nam B nie dali, tu było I. Tu mamy T. Lecimy dalej. Tu mamy T, no tu nas R przyblokowało. B nie dali. No i co? I tutaj tylko cztery słowa. Tu mamy T, Tu mamy T, mamy adiutant, mamy teza. Fajnie, no ale to są tylko dwa słowa. No niestety, w bonusie T nie ma. Mogło być trzydzieści złotych. Sprawdźmy kontrolne. A C M, czyli różne. No fajnie było. No ale krzyżóweczka nam nic nie dała. No takie drapki też, kochani, muszą być. <laughs> Fajnie, fajnie, że jesteście. Dziękuję Wam bardzo. Zostawcie, kochani, co trzeba. Do usłyszenia w drugiej części. Buziaczki. Pa!